Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Audi A6 z 2008 roku produkcji. W 2009 została zarejestrowana z silnikiem diesla o pojemności 2 litrów, mocy 140 koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. A6 do tej pory przejechała 226 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.